Witajcie w nowym vlogu i w nowym tygodniu ze mną i z nami. W tym tygodniu, w sumie w poprzednim tygodniu zdarzyło się du- dużo rzeczy, znaczy dużo. Miałam <laughs> nic nie zamawiać, a skończyło się tak, że zamówiliśmy nowy czajnik. Nie pamiętam, czy w poprzednim vlogu był on gdzieś widoczny, ale no zamówiliśmy biały czajnik ze szklanym jakby dzbankiem i niebieskimi światełkami. I coś jeszcze zamówiliśmy? A, ja zamówiłam sobie spodnie. I powiem Wam, że z uwagi na to, że ta moda lat roku dwutysięcznego wróciła, no to teraz zamówiłam sobie spodnie rurki i jak wczoraj je założyłam do pracy, jak szłam na ogarną, to czułam się tak staro, tak niemodnie, w sensie tak dziwnie, po prostu jakbym odstawała. Natomiast w tych wszystkich szerokich spodniach, no mi one nie pasują, moja sylwetka jakby nie jest stworzona do tego typu spodni. Wygląda to tragicznie, aczkolwiek marzy mi się, żebym mogła takie wide legs spodnie założyć, by mi pasowały akurat do tych nowych butków. No ale to, co chciałam Wam powiedzieć i może to nie będzie motyw przewodni tego vloga, ale kolejnego, bo w kolejnym vlogu zobaczycie mnie i Karolinę. W sensie nie wiem, czy ona będzie chciała być na wideo, ale no Karolinie udało się kupić dla nas bilety na koncert Taylor Swift. Więc tak, drugiego sierpnia będziemy na e, stadionie, będziemy słuchać Taylor, dostaniemy bransoletki te świecące, e, no po prostu nie możemy się doczekać, mega się jaramy. No i ogólnie stwierdziłyśmy razem, że chyba jak tam będziemy i wiecie, zacznie lecieć muzyka, ona zacznie śpiewać, to się po prostu poryczymy, bo no to jest dla nas takie marzenie, żeby tam być. W ogóle ja nie sądziłam, że uda się zdobyć te bilety. Ehm, I to w-, tylko i wyłącznie dzięki temu, że ona była w jakiejś grupie na Facebooku, to, że ktoś się do niej odezwał, że ona non stop pisała i prosiła, żeby ktoś dał kod, bo no nie zrobiłyśmy tej rezerwacji, no tej weryfikacji kodem na samym początku, no bo nie sądziłyśmy, że w ogóle pojedziemy. Były różne jakby sytuacje życiowe, które na to nie wskazywały. Mm, natomiast jej upór sprawił, że także mamy te bilety, że pojedziemy na koncert. Ym, mega się jaramy. Akurat fajnie to się składa, bo i tak, e, drugiego, bo pierwszego mam dentystę z Sebkiem, więc drugiego miałam wyjechać do Mławy, bo później piątego sierpnia załatwiamy kilka spraw z rodzicami u notariusza, więc jakby musiałam być w Mławie. E, no i... No i to fajnie się składa, akurat ona pojedzie ze mną rano do Mławy. Jeszcze nie wiem, czy pojedziemy autem do Warszawy, czy pociągiem. Muszę zobaczyć po prostu, czym będzie wygodniej nam, żeby też wracać później, bo jeżeli będzie gdzieś blisko stadion tego, e, pociągu, no to spoko. No nie znam topografii, e, Warszawy. A, ciekawostka na dziś to to, że, e, w weekend, w niedzielę byłam na urodzinach u, Oska-, e, u Artura. Oskar jest chory, był obgilany, w sensie ja wiedziałam o tym, że jest chory i poszłam tam wiedząc, że mogę się zarazić, ale chciałam po prostu tam iść, żeby po prostu Artur się cieszył, no bo miał urodziny, wiecie, i impreza była odwołana. E, no z uwagi na to przeziębienie, e, Oskarka. Ym, więc zaraziłam się i jestem przeziębiona. Chwilę. No, ale jakby wczoraj tego nie było po mnie widać, w sensie jakby nie czułam żadnych objawów, natomiast dzisiaj obudziłam się z bólem zatok i lecą mi gluty z nosa. Em, no. I w ogóle mam nową zajawkę <laughs> grową. E, jest to gra P O E, czyli Path of Exile. E, no i streamowałam ostatnio tą, w ogóle zaczęłam grać w tą grę chyba w piątek. Mm, i tak jakoś fajnie, ale no nie wiedziałam jeszcze, o co w niej chodzi. No stwierdziłam, no dobra, w niedzielę rano przed pójściem na te urodziny odpalę sobie, pograłam i mi się wtedy w piątek, w sobotę fajnie grało, w sensie w niedzielę, było dużo inny, to był level, inne jakby zadania i ten. Mm, no i stwierdziłam, dobra, jak wrócimy z tych urodzin, to odpalę sobie streama. I to była dobra decyzja, bo jakiś, yy, nie wiem, czy to były typki, czy typiarki, nie mam pojęcia, bo y, ciężko ogarnąć to po niku czasami, ale no tak gdzieś miałam wrażenie, jakbym rozmawiała z płcią męską. Natomiast y, oni mi tak super doradzili w tej grze, co mam zrobić, pokazali mi, w sensie pokazali, powiedzieli mi, gdzie mam kliknąć co, żeby na przykład lepiej strzelać i ten... No, zarąbiście, w sensie fajnie, bo po prostu ja nie miałam czasu, żeby zaglądać na poradniki.
Wczoraj trochę czytałam, dzisiaj sobie trochę poczytam, bo dzisiaj też właśnie po prostu chciałam właśnie odpalić streama i sobie pograć trochę w gierkę. Wczoraj miałam po pracy pracy, więc nie było takiej możliwości, natomiast dzisiaj już jest i znowu mamy ten, mam swój własny taki challenge, żeby znowu zacząć biegać. I pierwsze bieganie miałam w piątek, chciałam wczoraj pobiegać, ale jednak gdy mam sesję na dwudziestą trzydzieści i wracam po dwudziestej pierwszej, w okolicy dwudziestej drugiej, to jest to już dla mnie za późno i po prostu byłam zmęczona, więc nie dałam rady. Natomiast, o Jezu, znowu. Natomiast dzisiaj po tym streamie pobiegam, tak z, no nie będę mówić, że pół godziny, bo to nie jest problem na przykład na bieżni wytrzymać to pół godziny e, wytrzymałościowo, tylko jakoś, nie wiem, czy to może jest też kwestia tego A D H D, ale no jest to dla mnie nudne tyle czasu po prostu jedną rzecz wykonywać. Natomiast muszę się jakoś przełamać, odpalić sobie może jakiś dobry film. Nie wiem. Musimy to ogarnąć w czasie, bo też musimy razem trochę spędzić czasu z Sebkiem. On teraz odsypia po nocce, więc troszeczkę nie wiem, jak to zrobimy, bo chcieliśmy też obejrzeć Dune pierwszą część jeszcze raz, żeby móc obejrzeć drugą, bo już nie pamiętam. E, no więc nie wiem, jak to ogarniemy. Muszę pomyśleć. Może on pójdzie się kąpać, ja sobie pobiegam i jak pobiegam, to wtedy obejrzymy tą Dune. No może w ten sposób. Zobaczymy. Bo plan na dziś jest taki, że właśnie od dziewiątej do siedemnastej praca, od siedemnastej do dwudziestej stream, od dwudziestej do tam załóżmy północy spędzania czasu razem z przerwą na bieganie, bo jest to dla mnie ważne, bo już zbliżam się do trzydziestki i warto ogarnąć dietę i w ogóle wszystko. Dlatego dzisiaj na przykład na śniadanie zjadam, wymyśliłam sobie bułkę żytnią z, bułkę z mąki żytniej z Biedronki. No to położyłam pół kiełbaski na jedną i drugą połówkę, a na to położyłam e, serek wiejski pięćdziesiąt gram i jeszcze na to położyłam jedno jajko zjajecznicowane i to przykryłam tą bułką i takie wszystko mi jakby wyleciało, ale było spoko. Natomiast nie było tam aż tyle białka, ile bym się spodziewała, bo było tylko chyba dwadzieścia pięć. Mm, no ale i tak spoko moim zdaniem. A Jezu. No więc dobra, ja już kończę, bo właśnie zaczyna mi się spotkanie w pracy. Wczoraj mieliśmy wileńską burzę, więc dzisiaj w teorii powinno być chłodniej, więc będę mogła pochodzić w bluzie, bo jak widzicie mam tutaj wysypane od pryszczy. Z uwagi na to, że zrezygnowałam z antykoncepcji, no to u mnie w ten sposób się to objawia i gdzieś tutaj też mam wysypkę i no nie czuję się komfortowo. Też zbliża mi się okres, więc jakby tu mi się też pojawił jeden syfing, ale no. No więc zmykam na spotkanie, widzimy się później.
Witam Was w nowej rzeczywistości. Wczoraj nie byłam totalnie w stanie, żeby coś nagrywać, bo to, jak wczoraj się obudziłam, to była jakaś totalna masakra. Mm, strasznie źle się czułam. Z bólu praktycznie rano płakałam. Tak mnie bolały węzły chłonne. Przez to też był... <coughs> Przez to też ten ból promieniował na mm, całą jakby twarz. I ogólnie czułam zarazki, taką aurę wokół tej głowy. Byłam wczoraj u lekarza, dostałam leki, antybiotyk, mm, jakieś inne coś, co mnie miało tutaj przeczyścić, bo wszystko mi się zbierało w tej sferze. I nie wiem, co pomogło. Też zrobiłam rosół wczoraj, Sebek rano poszedł po rzecz, żeby mógł gotować. Cały dzień piłam rosół, cały dzień ciepłe herbaty. I powiem Wam, że dzisiaj to jest niebo a ziemia, to jak się czuję. Cały czas robiłam i robię też irygację na zmianę z sprayem do nosa. Natomiast wczoraj musiałam robić irygację, a potem jeszcze ten spray. Dzisiaj jak rano zrobiłam irygację, to mi ona totalnie przeczyściła nos i już ten spray nie jest potrzebny, z czego się cieszę, bo mam wrażenie, że mam strasznie rozwrażliwioną tą śluzówkę w nosie. No, także ten tydzień jest zdecydowanie nieprzewidywalny pod względem choroby. Wczoraj musiałam odwołać pacjentów, poprzekładać na za tydzień wszystkie wizyty. No, trochę powkurzałam się, jak byłam u lekarza, ale to jakby standard, dlatego nie lubię chodzić do lekarzy. Bo jeszcze nie trafiłam na takiego e, internistę, który byłby spokojny i by w stu procentach odpowiadał. Jestem trochę brudna, bo jadłam bułkę z czosnkiem, jeszcze dodatkowo, żeby sobie dowalić, wiecie, żeby jak najszybciej wyzdrowieć, bo chciałabym po prostu, żeby w tym tygodniu też skończyła się ta choroba. Yy, Będę robić wszystko, po prostu pić tony tej herbaty, yy, napoi różnych, żeby się dobrze dowodnić, yy, brać leki. I też ja śpię od dwóch dni na kanapie, żeby Sebka nie zarazić. No ale tak jak mówię, wczorajsza noc była tragiczna, o trzeciej, czwartej się obudziłam. W ogóle miałam problem, może nie z zaśnięciem, ale z nosem, bo nie mogłam go przetkać, więc całą noc jakby półsnem spałam i się wybudzałam. Natomiast o trzeciej, czwartej, między trzecią a czwartą, ale bardziej przy czwartej się obudziłam, poszłam robić irygację jeszcze raz, jeszcze raz spray, nie mogłam spać totalnie.
Mm. No i potem jak już rano wstałam, to się zaczęła masakra. Mm, Po prostu wczoraj tak się źle czułam, że ledwo dotarłam do lekarza. Oczywiście jak na złość. Była burza mm, i plan był taki, że Sebek miał na popo, więc ja miałam jechać y, z nim, zawieźć go i wrócić autem do domu, żeby móc do lekarza pojechać samochodem, nie męczyć się komunikacją miejską, e, bo mam dwa przystanki, w sumie to jeden, bo ten dwa są i jeden jest na żądanie, więc w sumie tylko jeden musiałam autobusem przejechać, ale było dla mnie to ultra wymęczające, ledwo udało mi się to zrobić w jedną i drugą stronę. Była to totalna <laughs> no najgorsze przeżycie. Natomiast w międzyczasie, gdy Sebek już wychodził do pracy, była burza, więc nie mogłam zostawić Tysona samego. Strasznie się bał. Stąd ta komplikacja nieprzewidziana. No więc po prostu nie chcę wracać do wczorajszego dnia. Nie chcę. I to, o czym marzę teraz, to po prostu się wykąpać. Włosów może dzisiaj nie umyję i będę taka syfiasta, bo nie chcę jeszcze, wiecie, jakby narażać się, że nie wiem, czy to jest mit, że wiecie, umyję się, gdzieś zawieje z wiatr z okna czy coś, bo umówmy się, jest lato, są no, upały i wolę poczekać z tymi włosami do jutra. Wiem, że to jest obrzydliwe to, o czym mówię, ale takie są realia, no sorry, w chorobie jakby nie jest pięknie i pachnąco. No, a z uwagi, że mam odwołanych pacjentów, to dzisiaj mogłam na, spoko- na spokojnie. Dzisiaj mogłam na luzie zjeść czosnek i będę go jadła przez cały dzień z nadzieją, że jako naturalny antybiotyk pomoże też dodatkowo do tego, co już biorę. Yy, no, też mój głos jest dużo lepszy dzisiaj, bo wczoraj wieczorem to ja w ogóle nawet się nie odzywałam do Sebka, tylko mm, mm, i pokazywałam mu tylko tak, jak wrócił. No też wczoraj miałam cały dzień taki właśnie śpiączkowy, bo wiadomo, jak on był w domu, no to nie, nie spałam, bo z nim siedziałam, coś tam, on, wiecie, yy, śmieszkowo i takie tam. Natomiast jak wyszedł do pracy, to ja od razu zasnęłam i spałam tak gdzieś do piętnastej dwadzieścia. No bo na szesnastą dwadzieścia cztery miałam lekarza, ale sama się wybudziłam. Później wróciłam do lekarza, coś tam poogarniałam sobie, jakieś tam herbaty, rosół yy, wypiłam. No i Tyson tak oko o osiemnastej chyba, albo dziewiętnastej zachciał na spacer, więc wtedy jak już wróciliśmy ze spaceru, to się położyłam i zasnęłam i spałam aż do dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć, bo spojrzałam akurat na zegarek. To był czas, kiedy Sebek już wracał z pracy, więc no a potem na luzie jeszcze po północy zasnęłam, ale cieszę się, nawet jeżeli trochę sen mi się rozregulował przez ten jakby jeden epizod, to cieszę się. Dzisiaj też mam zamiar, jak będzie mi się chciało po prostu spać i tylko leżeć, żeby jak najszybciej wyzdrowieć, bo choroba to nie jest, zdecydowanie nie jest coś, czego chcę i potrzebuję, bo jakby wolę być w pracy. Teraz mam właśnie też to L cztery i no
Nie jest coś, co lu- lubię, to nie jest to coś, co lubię, natomiast jak byłam dzieckiem, pamiętam, że chciałam być chora, żeby nie iść do szkoły, bo nie lubiłam szkoły z uwagi na nauczycieli i takie tam, mm, bo przez moje A D H D, zresztą nie tylko, ale no nauczyciele, na których ja trafiłam, byli do dupy, był tylko może jeden albo dwóch, którzy byli mega dobrzy i których do tej pory wspominam, na przykład mój wychowawca z gimnazjum, ee, najlepsza osoba. I, I najlepsze jest to, że o nim były plotki, że on jest taki, wiecie, straszny i że no jest najgorszy ze wszystkich nauczycieli, a on był najlepszy. No i ja miałam takie podejście, że skoro wszyscy mówią, że jest najgorszy, to pewnie jest wymagający i przez to ludzie go nie lubią, w sensie uczniowie. No i się nie pomyliłam. Natomiast on bronił wszystkich uczniów, nie tylko tych, którzy byli e, jego wychowankami. No, uważam, że to był nauczyciel z powołania. Jego żona tak samo, ona nie uczyła tam w tej miejscowości, w której właśnie on, w innej, ale do niej jeździłam też na korepetycje z matematyki. Uważam, że to są cudowni ludzie, naprawdę yy, przecudowni, najlepsi <laughs> nauczyciele. Nie chcę wymieniać ich nazwiska, bo nie chcę naruszać ich yy, jakby danych, RODO i te sprawy. Natomiast yy, no, te dwie osoby na pewno pozostaną w mojej głowie do końca życia jako po prostu takie cudowne, które we mnie wierzyły, które mi pomagały. No, no i taka rozkmina o nauczycielach, masakra. No więc ja kładę się z nadzieją, że będzie coraz lepiej. Trzymajcie kciuki. Myślę, że to, że mam wolne i że mogę sobie pozwolić na to, że mogę się wyleżeć, wygrzać, dużo daje. Hejka. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, mam jeszcze trochę zaglutowany, zaglutowane gardło, ale jestem właśnie z Tysonem pierwszy raz na spacerze podczas tej w sumie czterodniowej choroby. Dopiero dzisiaj się na tyle czuję, no i też nie mam wyboru, bo Sebek miał do pracy na rano. Sobie z Czopem spacerujemy, ale na szczęście nie ma wiatru i dzisiaj już mam mniejsze węzły chłonne, w sensie mogę je na luzie tak dotknąć i nie odczuwam bólu, więc w sumie mogę nawet powiedzieć, że one odpuchły całkowicie, więc jest zarąbiście. Dzisiaj po południu właśnie mam sesję, ale online i online mogę sobie na spokojnie odbyć. No, mam nadzieję, że przez weekend całkowicie to ze mnie zejdzie, bo w poniedziałek też mam sesję. Jeżeli nie, no to będę musiała przełożyć wizytę na za dwa tygodnie, ponieważ w przyszły, e, jeszcze kolejny poniedziałek mamy wyjazd właśnie do e, Mławy, załatwić sprawy notarialne.
No, więc trzymajcie kciuki, żeby wszystko <laughs> zeszło ze mnie do tego czasu. Ale dzisiaj się jeszcze lepiej czuję niż wczoraj. No, ale stwierdziłam, że w sumie w czasie choroby jestem trochę jak piesek Tyson, bo coś trochę porobię w domu, a potem muszę się przespać, bo stracę całą energię i siłę. Muszę ją przez sen odzyskać, więc się wczoraj śmiałam, że jestem jak Tyson, bo on też, wiecie, pójdzie na spacer. Po spacerze musi mieć drzemkę. I wczoraj ja tak <laughs> samo miałam taki sam tryb, że coś tam ogarnęłam i potem do spania. No, więc zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Więc zaraz lecę do domu po spacerze i myślałam, żeby zjeść sobie właśnie kiełbaskę. I pomyślałam, że włożę sobie zmielony czosnek do keczupu i posmaruję jeszcze z masłem i czosnkiem bułki, które będę będzie turbo czosnkowo i mam nadzieję, że to też dużo pomoże. No a teraz on próbuje mnie naciągnąć na spacer w krzaki. Tyson, tam nie idziemy, idziemy tutaj. Chodź. Chodź. W tą stronę idziemy.